Siemanko wszystkim, Darth Daniello z tej strony, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym update'cie mojej kolekcji filmowej. Minął kolejny miesiąc, czerwiec, rozpoczęły się szkolne wakacje, a u mnie tradycyjnie przyszedł czas zobaczyć, co dołączyło do mojej filmowej kolekcji. W tym miesiącu będą to trzy filmy na Blu-ray cztery K, będą to całkiem nowe dodatki do mojej kolekcji i razem tworzą jedną z bardziej popularnych filmowych trylogii. Bez zbędnego przedłużania zmienię perspektywę i zobaczmy, co dołączyło w czerwcu do mojej filmowej kolekcji. Widzimy się po drugiej stronie. No i dobrze, mamy czerwcową paczuszkę. Otwórzmy sobie. Dobrze, i bez, e, myślę, bez zbędnego e, przedłużania, jak na zapewne już wspomniałem, e, w środku są trzy filmy na Blu-ray cztery K, należące do jednej chyba z najsłynniejszych, e, tworzące, może tak powinien powiedzieć, tworzące jedną ze słynniejszych filmowych trylogii, a mianowicie Godfather Trilogy, czyli trylogia Ojca Chrzestnego w reżyserii Francisa Forda Coppoli, wydanie na pięćdziesięciolecie. Bardzo fajna okładka. Widzę zło, złoty napis, taki wypukły na froncie. Zobaczmy sobie z tyłu. Zaraz sobie zobaczymy na polską wersję językową, ale jeżeli mnie pamięć nie myli, to w tym wydaniu chyba nie było polskiej wersji. Eee, tak, chyba tylko e, film w trzecim filmie jest polska wersja językowa, w pierwszym i e, w drugim e, nie mamy. Dobrze. Ale to Wam jeszcze potwierdzę na ekranie i jeśli się nie mylę, tak, mamy logo Dolby Vision, więc, po, więc mamy tu do czynienia z nowym transferem do cztery K i oj, przepraszam, i z Dolby Vision, co jest bardzo, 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 bardzo dobre. Dobrze. Mamy J-card, spróbujemy odkleić. O, fajnie się odkleiło, super.
Kurczę, troszkę jest pudełko uszkodzone, szkoda, bo bardzo ładne e, pudełko. Mam nadzieję, że to będzie widać. Piękny złoty napis, taki wypukły. Dobrze, zobaczmy sobie w środku. Tak, piękne wydanie. Na szczęście nie ma kopert, co jest bardzo fajne. Dobrze, i zobaczmy sobie po kolei. Tutaj mamy pierwszy film i na samej górze mamy krążek cztery K. I pod dołem krążek standardowy Blu-ray. Wyciągniemy, bo chyba jest jakiś nadruk z tyłu. A nie, przepraszam Was. Tu jest część druga. Czekajcie, dobrze widziałem? Dobrze widziałem, czyli tutaj mamy krążek z częścią drugą, cztery K. Troszkę dziwne, aha, a nic takiego pod dołem. Troszkę dziwne ustawienie. Chyba sobie je zmienimy, ale zobaczymy jeszcze. Czyli mamy tutaj drugą część Ojca Chrzestnego. Tutaj mamy pierwszą część na Blu-ray cztery K. Zobaczymy dalej. Mamy część e, trzecią na Blu-ray cztery K. I mamy dwa e, dyski z dodatkami. I to też na cztery K. Dysk z dodatkami na cztery K. I dysk z dodatkami na standardowym krążku Blu-ray. Jestem ciekaw, czy to są te, te same dodatki, czy na obu krążkach są inne. To jest bardzo ciekawe. Chyba pierwsze wydanie w mojej kolekcji, które posiada materiały dodatkowe na krążku cztery K. Chociaż czekajcie, bo chyba się coś... Hmm, ciekawe. A, dobrze. Już wszystko wiem. E, ten krążek to jest trzecia część i to jest wersja specjalna filmu. A tutaj to jest trzecia część, ale wersja kinowa filmu, dlatego się zdziwiłem. Tylko nie wiem, dlaczego tutaj pisze bonus dysk.
No, no widzicie. I część trzecią mamy w wersji kinowej i wersji specjalnej. No i tu jest standardowy już krążek z bonusami. Troszkę dziwny na dół na tej płycie. Bardziej się spodziewałem, że to jest wersja kinowa, to powinna mieć moim zdaniem też logo, że to jest film, a nie, że to jest bonus dysk. No ale najważniejsze jest to, co jest na płytach. Się nie mogę doczekać. Kurczę, już bardzo, bardzo, bardzo dawno nie widziałem tych filmów. Dobrze. Piękne wydanie. Mam nadzieję, że transfer jest równie piękny. Dobrze. Tak by się jeszcze grzbiet prezentował. No i zmieńmy perspektywę i się pożegnajmy. No i cóż, tak by się prezentowały moje czerwcowe zakupy filmowe. Zanim się pożegnam, odpowiem jeszcze na pytanie, które zostało zadane pod jednym z moich filmików ostatnio, tak naprawdę wczoraj, gdy to nagrywam. I pomyślałem, że odpowiem na to pytanie właśnie na filmiku, bo może jeszcze inni z Was zastanawiają się nad tym samym. Cóż, starożytny wojownik pyta, co to są upgrade'y. Upgrade'ami nazywam filmy, które miałem już wcześniej w swojej kolekcji, a zostały zakupione na, w nowym, e, lepszym formacie. Przykład, miałem film na D V D, kupiłem ten sam film na Blu-ray cztery K i nazwałbym to upgrade'em do cztery K. Sytuacja może być podobna, gdy tak samo mam film na D V D, a kupiłbym go na standardowym krążku Blu-ray, to wtedy też to nazywam upgrade'em do standardu Blu-ray, czyli do Full H D. Upgrade, czyli z angielskiego ulepszenie. Tak bym to, dlatego tak to e, nazywam. Mam nadzieję, że odpowiedziało to na Twoje pytanie. No i cóż, e, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Zapraszam także do podzielenia się swoimi przemyśleniami i może jakimiś pytaniami w komentarzach poniżej. A ja zobaczę się z Wami w kolejnym filmiku. Jak zawsze, niech moc i dobre filmy zawsze będą z Wami. Darth Daniello, over and out.